Jakimi ludźmi musisz się otaczać, aby odnieść sukces w piłce nożnej? Jeśli jesteś tego ciekawy, proszę Cię, kontynuuj oglądanie tego odcinka do samego końca. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Antoni Mielecki, jestem trenerem mentalnym, a to jest Mentalna Liga Mistrzów. Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu odcinka, proszę Cię, zostaw łapkę w górę, bo to bardzo dużo dla mnie znaczy i tak samo pamiętaj o subskrybowaniu Mentalnej Ligi Mistrzów. Przechodzimy dzisiaj do tematu, jakim są ludzie, którzy są w naszym środowisku, ludzie, jakimi się otaczamy, aby odnieść sukces. Jest to bardzo istotny temat, który może Ci pomóc w bardzo, bardzo krótkim czasie przybliżyć się do Twojego sukcesu, ponieważ bardzo często oddziaływuje na nas toksyczne środowisko. Nie zastanawiamy się, kim tak naprawdę to środowisko jest, kim są ci ludzie, jak wpływają na osiągnięcie naszego sukcesu. Jak powiedział Jim Rohn, pokaż mi 5 osób, z którymi najczęściej przebywasz, a powiem Ci, kim jesteś. 5 osób, z którymi najczęściej przebywasz, bezpośrednio oddziaływuje na to, jaką osobą się stajesz. Popatrz, jeśli cały czas otaczasz się w gronie osób, które na przykład podcinają Ci skrzydła, które tak naprawdę w Ciebie nie wierzą, które niby są Twoimi kumplami, przyjaciółmi, ale gdy powiesz im o jakichś swoich celach, marzeniach, zaraz zaczyna się szydera, wyśmiewanie i tak dalej. Popatrz, to nie jest tak, że jeśli ty od dzieciństwa masz jakichś znajomych, przyjaciół, to ty z nimi musisz być zawsze i musisz się nimi otaczać, no bo tak wypada, bo mieszkacie niedaleko siebie, bo chodzicie do tej samej szkoły, bo gracie w tym samym klubie. Zrozum, ty musisz sam produkować, tak to nazwijmy, swoje znajomości, swoich ludzi, których masz wokół siebie, którzy pomogą ci odnieść ten sukces. Najważniejsze w kwestii treningu mentalnego, abyś stworzył tak zwaną grupę wsparcia do osiągnięcia twojego sukcesu, czyli osoby, na które zawsze możesz liczyć. I wiesz, tu nie chodzi, że to mają być takie osoby, które za każdym razem będą ci mówić, że jesteś najlepszy, że jesteś doskonały, pomimo że gówno robisz, opierniczasz się i nie robisz nic wartościowego, to wszyscy będą ci bili brawka i głaskali cię po głowie. Nie o to chodzi. Chodzi, żebyś miał wokół siebie takie osoby, które będą cię wspierać pomimo trudności, pomimo przeciwności losu, będą w ciebie wierzyć i będą zagrzewać cię do walki, będą cię motywować, będą ci pomagać i będą potrafili cię zrozumieć. Ale natomiast gdy zrobisz coś źle, gdy spierniczysz sprawę, mecz, gdy będą te osoby widziały, że nie dajesz siebie 1000%, szczerze od serca powiedzą ci te osoby, co myślą na twój temat i będą mogły dać ci konkretny feedback. Ważne dla ciebie teraz jest, żebyś szczegółowo przeanalizował swoje otoczenie. Zastanowił się nad relacjami, które masz z ludźmi, z którymi najczęściej przebywasz. Czy są to osoby wartościowe, które pomagają ci w odniesieniu sukcesu, czy bardziej są dla ciebie takim kamieniem, który ściąga cię w dół, który za każdym razem, gdy chcesz zrobić coś dodatkowego, gdy chcesz wyjść na trening, gdy chcesz wyjść na siłownię, gdy chcesz porozwijać się, poczytać książki i tak dalej, to mówią, że jest ci to niepotrzebne, że po co masz to robić. Zastanów się, jakie są relacje, z którymi na przykład osobami mógłbyś spędzać więcej czasu, a jednak za mało tego czasu spędzasz, a mogłyby być to na przykład bardzo wartościowe relacje.
To jest istotny temat dla Ciebie, który już możesz wprowadzić. Wypisz te 5 osób, z którymi najczęściej przebywasz na kartce i przeanalizuj te relacje, które masz z tymi osobami. Czy są to wartościowe relacje i co możesz zmienić. Popatrz, ja w swoim życiu wolę mieć garstkę ludzi wokół siebie, która jest zawsze przy mnie, na którą zawsze mogę liczyć. To jest moja ukochana narzeczona, moja Ania, moja rodzina, moi najbliżsi, bo na nich zawsze mogę liczyć. Popatrz, nie chodzi o to, żeby mieć setki, tysiące znajomych, którzy jak przyjdzie co do czego, nie będziesz mógł liczyć na ich pomoc. Lepiej mieć wokół siebie kilka osób, ale naprawdę mega zaufanych, na które zawsze, ale to zawsze możesz liczyć, bo takie osoby pomimo trudności, przeciwwskazań losu, trudności, pomogą Ci w Twoim życiu i tak samo w osiągnięciu sukcesu, bo na te osoby zawsze, ale to zawsze możesz liczyć. Dlatego zastanów się, jakie mogą być Twoje relacje, abyś mógł je jeszcze bardziej poprawić i udoskonalić, poprawić i wynieść na jeszcze wyższy level, a tak samo dodatkowo pozbyć się tych relacji, które nie są wartościowe, które nie wnoszą nic do Twojego życia. Ja wiem, że to tak łatwo powiedzieć, żeby pozbyć się tych relacji, ale zastanów się, czy ta relacja na perspektywie czasu, w perspektywie czasu, na przestrzeni lat do czegoś cię doprowadzi, czy bardziej zabiera ci energię, radość, zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo wokół nas tak zwanych wampirów energetycznych, tych toksycznych ludzi, którzy jak tylko się z nimi widzisz, to cały czas narzekają, cały czas smęcą, cały czas podcinają skrzydła, są po prostu mękołami i nie warto takimi osobami się otaczać. Dlatego zastanów się, jakie byłoby Twoje wymarzone środowisko, ta Twoja grupa wsparcia, o której sobie powiedzieliśmy, na którą zawsze możesz liczyć, ale gdy przyjdzie co do czego, też te osoby będą mogły Ci pomóc i powiedzieć twardo, konkretnie i klarownie, co sądzą na temat Twojego postępowania. I też taka mega cenna rada do Ciebie. Jeśli ktoś kiedykolwiek Cię pyta, co u Ciebie słychać, jak tam u Ciebie, zawsze moja najcenniejsza rada, zawsze odpowiadaj doskonale, zarąbiście. Bo większość ludzi, mówmy kawa na ławę, ma to głęboko w dupie, co u Ciebie słychać. 80% gdy odpowiesz, że jest źle, jest beznadziejnie, to jeszcze z tego powodu się ucieszy, 19% w ogóle na to nie zwróci uwagi, a tylko 1% tak naprawdę to weźmie do siebie, więc mega cenna rada dla Ciebie. Zawsze odpowiadaj, że jest doskonale, że jest zarąbiście, bo tak naprawdę najważniejsza opinia tego, jak ty się czujesz, jest twoja i twoich najbliższych. Jeśli chcesz z kimś porozmawiać, na kogo zawsze możesz liczyć, tam rozmawiaj, ale nie wyrzucaj swoich żalów do innych ludzi, bo tylko to przyniesie więcej negatywnych skutków niż pozytywnych. Więc ty bądź pozytywną osobą, ty dawaj jak najwięcej wartości innym ludziom, bez względu na to, co jest u ciebie. A te prawdziwe swoje rozterki, te trudności może zostaw dla tych najbliższych osób, na które zawsze możesz liczyć, które kochasz i które są twoim najlepszym wsparciem. Dlatego zapamiętaj, najważniejsze podsumowanie z dzisiejszego odcinka. Świadomie dobieraj grupę osób, którymi się otaczasz. Twoje otoczenie, twoje środowisko, w którym przebywasz, jest jedną z ważniejszych kwestii do odniesienia sukcesu w piłce nożnej.
Nie otaczaj się osobami przeciętnymi, na które po prostu trafiłeś z przypadku, które w ogóle nie są zależne od osiągnięcia twojego sukcesu, tylko są to osoby, na które trafiłeś właśnie z przypadku. Stwórz swoje środowisko doskonałe do osiągnięcia tego sukcesu. Otaczaj się super trenerami, którzy cię wspierają, trenerami od motoryki, dietetykami, trenerami mentalnymi, którzy mogą na ciebie zawsze liczyć i vice versa działa to w drugą stronę. Otaczaj się super ludźmi i zawsze, ale to zawsze bądź tą pozytywną osobą w swoim środowisku, bo jeśli ty będziesz tworzył pozytywne środowisko, takich samych ludzi będziesz przyciągał do siebie. Pozbądź się tych negatywnych relacji, które w ogóle nie wnoszą wartości do twojego życia. Więc to są najważniejsze elementy z dzisiejszego odcinka Mentalnej Ligi Mistrzów, które chcę, abyś wprowadził, bo wiem, że bardzo ci to pomoże w osiągnięciu sukcesu w piłce nożnej. W takim razie, jeśli spodobał ci się odcinek, proszę cię o zostaw łapkę w górę, bo to bardzo dużo dla mnie znaczy i tak samo pamiętaj o subskrypcji Mentalnej Ligi Mistrzów. W takim razie co? Widzimy się już w kolejnym odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów, którego nie mogę się doczekać. I co? Lecimy po marzenia. 3, 2, 1, lecimy po marzenia. Liga Mistrzów czeka. Dzięki, trzymaj się, cześć!